Październik. Już jest jesień. Sprawdźmy, jak działa instalacja fotowoltaiczna zainstalowana na płaskim dachu z niewielkim kątem pochylenia, zaledwie 15%. Zobaczmy. Październik, miesiąc długi, 31 dni. Wiadomo, że produkcja z pewnością nie oszałamia. U nas 6,1, 6,3 kWp na dachu. Wyprodukowało 267,5 kWh. No jest to dosyć słaby wynik, wyższy niż w lutym, ale niższy niż w marcu. Tak myśleliśmy, że raczej będzie się porównywało grudzień, styczeń, listopad, luty, marzec, październik, a to się okazuje, że jest dużo mniej tej produkcji. Jak to wyglądało w poszczególnych dniach? Okazuje się, że były dni, kiedy wyprodukowało czasem bardzo mało, bo tutaj widzimy 20 października zaledwie 1,2 kWh. I tak naprawdę analizowaliśmy też pogodę, to faktycznie pogoda ma deszczowa wielki wpływ przy niskim nachyleniu, czyli przy tych 15%, jak pada deszcz, jakoś się tak muszą układać te promienie, że produkcja jest niewielka. Udawało się też coś tam więcej poprodukować. Jedyny taki dzień w okolicy 18 kWh, resztę to tak jak widać w okolicy 9-10, stąd też ten wynik 267 jako cały miesiąc można przyjąć właśnie ta średnia około 8-9 kWh na każdy dzień. Jak wyglądało w poszczególnych dniach ta najniższa produkcja, bo to nas interesowało, dlaczego tak było. Zapraszamy do kliknięcia subskrybuj, żeby zobaczyć, jak niektóre działania tutaj podejmujemy, żeby wykazać kwestie fotowoltaiki i tych też innych kwestii związanych z ogrzewaniem, szczególnie teraz, kiedy jesień się rozkręca. Zobaczcie, mamy tutaj do porównania 2 dni różnicy, 17 październik i 20. 17 nawet nam się rozkręciło do 3,7, czyli słoneczko mocno świeciło, co prawda tylko przez chwilę, ale to pewnie takie przebłyski słońca, ale możemy zobaczyć, że instalacja pracowała od 7:40 do 17:40, czyli tak naprawdę jeszcze mamy 10 godzin, kiedy instalacja pracuje, powoli wzrasta i widzimy, że później sukcesywnie spada, poza tym wahnięciem. A tutaj mamy ten najgorszy dzień, gdzie maksymalnie 0,4 się rozkręciła. Dwa razy próbowała wystartować. Zobaczcie, o 9 godzinie dopiero ruszyło, o 16 był koniec. Także tutaj mamy zaledwie około 7 godzin pracy, czyli o 3 godziny mniej niż było wcześniej. No, także deszczowy mega dzień był, bardzo to ciężko miało ze swoim tutaj działaniem. Jeśli chodzi o autokonsumpcję, już grzejemy w domu klimatyzacją. Patrzymy, jak to będzie. Pobór prądu był 178 kWh. Udało się do tego jeszcze zużyć z autokonsumpcji 67, czyli razem tego zużycia w domu by było 200, gdzieś tak około 30. Natomiast autokonsumpcja się okazała nadal tylko 25,5%. I tu już się zaczyna pewien problem dziać, bo mimo że wykorzystujemy klimatyzatory do ogrzewania, prawie cały czas w trakcie dnia jest klimatyzacja uruchomiona, ustawiona na 22 stopnie i sobie pracuje zarówno klimatyzacja na górze, jak klimatyzacja na dole. Kwestię grzania ciepłej wody rozwiązujemy piecem na pelet już, także czas taki jesienny nastał, kiedy ta kwestia ogrzewania wymaga grzania ciepłej wody peletem. Nie mamy możliwości podgrzewania fotowoltaiką, a solary już nie pracują. Zachęcamy do subskrypcji kanału. Pokażemy, jak kwestię pracy z piecem można zrobić, żeby to było ekonomiczne, jak to połączyć z klimatyzacją, żeby ten czas ogrzewania też wychodził w miarę korzystnie. Będziemy o tym myśleli. Natomiast pomyślmy o tej autokonsumpcji, dlaczego tak nam to słabo idzie. Jakieś sugestie zapraszam, piszcie w komentarzu, kliknijcie subskrybuj i zapraszamy na kolejne nasze odcinki.